Przy skateparku. Także rozrusznik wymieniony. Tak wygląda nazwa tej firmy, a oto i rachunek. 165 euro i 23 eurocenty rozrusznik. 135 euro sama praca i 5 euro mycie. Pracy wyszło panom 3 godziny. Chociaż tak naprawdę panowie pracowali wczoraj przy rozkręceniu rozrusznika C20 minut i dzisiaj przy przekręceniu 30 minut. Czyli nawet Sara wie, że 3 godziny z tego nie wychodzą. Ale oczywiście pan, gdy mu powiedziałem, skąd się wzięły 3 godziny, się bardzo oburzył. Powiedział, że gdzie indziej bym jeszcze drożej zapłacił. Ano i szukał rozrusznika przez telefon, jeszcze powiedział. Także 3 godziny się złożyły.